Ludzi ma dostęp. Inni nie. Czyli tych stu ludzi na tego człowieka to jest cały świat. Podasz coś przez tych stu ludzi, do, do niego dotrze. Dlatego Dziwisz stanowił taką, taką kurtynę wobec, wobec Jana Pawła drugiego. No to jeżeli dla papieża trzeba sto ludzi, to dla biskupa Williamsona teraz albo więcej, albo mniej. W każdym razie bardzo. Po co się wysługiwać w takich rzeczach? Przecież to jest wszystko dla brudnej, często mokrej później roboty. Takich ludzi się, to mówiłem, to się w więzieniu wykształca. Żeby się bał i żeby nienawidził, a potem mu się pokazuje, widzisz tamtego, on jest wrogiem Kościoła, wrogiem państwa, wrogiem ludu. Załatw go. On wie, co robić. Huczko by wiedział, co ma zrobić. Dać mu tylko widły, nóż, albo nic nie dawać, zawsze splunie, znieważy, bo to w sobie ma. Papierosa. Żyją nienawiścią i strachem. Także bardzo się w taki dzień nam modlić, modłami o ludziach w drodze. Ludziach w drodze. Uczniowie w Emaus, ksiądz, ja w Emaus byłem. Bogu dzięki Szyszki gdzieś z Emaus mam, to już kiedyś opowiadałem, nie opowiadałem innej rzeczy. Jak jeździłem do księdza Jacka do Międzyboża. W Międzyborzu był wiele razy, raz w miesiącu przyjeżdżałem pociągiem i mając rower z sobą do Ostrowa, jechałem rowerem albo wsiadałem w pociąg inny do Międzyborza, albo jak mi uciekł pociąg, musiałem na godzinę zdążyć, to jechałem rowerem pod bank w Ostrowie przy ulicy Wrocławskiej, przypinałem łańcuchem do, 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 do takiego solidnego płotu, stawałem przy tym banku na końcu skrzyżowania i machałem na okazję, bo się w czasie studiów tak nauczyłem, jako ksiądz w sutannie, no. Jak nie mam samochodu, jakbym na ten sposób szukał ja okazji, w sensie, że, że benzynę zaoszczędzę, to z niegodziwe, no ale jak nie mam się czym dostać, to jeszcze taka okazja jest. I tam stoję jakiś czas, więc przejeżdża, przejeżdża srebrna Toyota Avensis, zatrzymuje się człowiek, kiedyś to opowiadałem, parę metrów za mną, ale cofa, cofa, spuszcza szybę, widzę skórzana tapicerka. Facet ma na kierownicy ręce w skórzanych, czarnych rękawiczkach. Młody, czarny, dobrze ubrany, na, y, między siedzenia włożony długi parasol na kiju, a na moim siedzeniu du-, duży nóż. Taki bez sensu. No więc się pytam, czy pan jest członkiem mafii. Nie, jestem człowiek Macierewicza. Człowiek Macierewicza i z tyłu ma napisane chyba Macierewicz, to była kampania wyborcza Macierewicz na prezydenta startował, czy na wyborach parlamentarnych. Wysłabi z tej, no w każdym razie w ten sposób.
A czy mogę w księdzu w czym pomóc? Pomóc się miło odzywał. Bardzo proszę, niech pan do Międzyborza zawiezie. Do Międzyborza nie mogę, bo nie jadę w tym, ale po, czy po drodze jest Antonin? Tak, do Antonina. To mi pasuje, bo tam jest skrzyżowanie. Siadłem, no, byłem jakoś upewniony jego, jego zachowaniem, że przynajmniej na moje życie nie dybie, nie jechał za mną z Poznania, więc jakiś sprzęt potrzebuje, widocznie mu jest do czegoś potrzebny. Po drodze tam rozmawia ze swoją dziewczyną, przekłada spotkanie, chwali się, że księdza tu zabrał. W każdym razie dojeżdża, jest blisko miejsca docelowego mojego wysiadki. On mówi, ksiądz mi z nieba spadł. No, z nieba nie spadłem, stałem przy banku. I sam do spowiedzi jadę do księdza. Daleko muszę jeździć sto kilometrów do, do katolickiego księdza. Jeszcze wtedy nie wiem, czy ważnie wyświęconego, czy nie, jak to by ksiądz Jacek dzisiaj mówił. W każdym razie, w każdym razie ów młody człowiek mówi, niech mi ksiądz wyspowiada. Szanowny panie, a kiedy pan miał zamiar się spowiadać? No teraz, jak z księdzem rozmawiam, to mówi, to ja mieszkam w Poznaniu, plac, ulica Wroniecka, pan tak jeździsz, to przez Poznań przy okazji przyjechać, jest kaplica, konfesjonał, pan tam przyjedzie, to wyspowiada. Do dzisiaj jedzie. Do dzisiaj jedzie, ale jak mnie wystawił, wy-, wysadził, pojechał już w swoją stronę, to jeszcze później zawrócił. Jeszcze jakieś słowo dla mnie miał. Także, że został złapany w jakiejś sytuacji, w której prawdopodobnie bardzo potrzebował księdza, przed którym chciał się usprawiedliwić, że on musi. Ty byś się przedstawił, że jesteś człowiekiem Macierewicza? Ja wiem, że jestem synem Stanisława i Marii. I mama może powiedzieć o mnie mój Michał, tata jakby żył, powiedział mój Michał. Dziewczyna jak mi mówiła mój Michał, to względnie przezdragał, bo, bo ja mówię, ja nie twój, jeszcze nie wiedziałem kogo, że do Boga należę. A ten człowiek Macierewicza. I z dziewczyną gada, tak wychodzi, jakby ślub mieli mieli. A on pracuje dla Macierewicza, to znaczy, że tej dziewczynie będzie gadał ściemki. Gdzie jedziesz? Nie pytaj. Gdzie jadę? Ale już drugi raz nie zapyta. Natomiast i od razu, że, że wcale ci ludzie się nie kwalifikują jakimś ludziom, czyli ludzie służb. No ten człowiek był prawdopodobnie ze służb, tak? Ze służb. Do dzisiaj jedzie. Do dzisiaj jedzie.
Mocy takich nie macie, ale modlitwa ma moc. Jak ty chcesz się wyspowiadać, no tak jak pracownik służb też, prawda, po co on tą spowiedź, ale chciał przynajmniej się przed Panem Bogiem usprawiedliwić, że on musi. Tak mogę domniemywać, bo nie powiedział tego, nie spowiadał się. Nie mówię o spowiedzi, tylko o okolicznościach, które towarzyszyły. I że się nie dał ksiądz wkręcić. Bogu dziękuję dzisiaj za to, bo więcej mądrości jest. Ale żebyś wiedział, jak ty się chcesz wyspowiadać, to no ja was wysyłam do kapłana ważnie wyświęconego sto kilometrów i dalej. W drodze do takiego kapłana był świętej pamięci pana tatuś Jerzy Zegarłowski. Jesteśmy w jego domu. A ja jak się chcę wyspowiadać u kapłana ważnie wyświęconego ortodoksji katolickiej, to od kilku miesięcy jak jadę, to żebyś wiedział, spowiadam się w samochodzie. I wychodzi na to, że co, co, co raz to w innym. Jestem zapytany, czy mam komórkę. Nie mam, no muszę zostawić. Ktoś mi też mówi, że nie ma, ktoś, no kapłan mówi, że nie ma komórki. A jest co, co raz jest nowym samochodem, a innym, czyli być może zmienia, żeby ta jakby szpilka jakaś była, to, to żeby szpilka w sensie podsłuch, żeby nie było. Rzecz jest, że miejscem spowiadania jest kościół, kaplica, konfesjonał. A ja się spowiadam pod kościołem przy cmentarzu, w samochodzie. Ostatnio se ksiądz zapomniał stułę, to ja szczęśliwie wożę i dałem, bo byłem, bo miałem, tak? No to żebyś, żebyś się pomodlił w tej intencji, że jak owi kapłani ważnie wyświęceni ortodoksji katolickiej nie mają skrupułów, inaczej mają skrupuły księdza takiego jak ja gdzieś zabrać, nie do kościoła. Ale tu jeden ksiądz jest oratorium świętego Józefa, inny może inne miejsce jest, to należałoby księdza zaprosić w takie miejsce, żeby no chociażby w ławie kaplicznej czy kościelnej, tak jak ja was spowiadam. Nie mówię, chodź przy, do ogrodu przy jabłonce siądziemy. A ja jako kapłan, którego wzywają, że ma się nawrócić, który ma diabła, proszę bardzo, czy Bielski by chciał moją spowiedź przyjąć, jakbym chciał, Szymczak by moją spowiedź chciał przyjąć, pewnie by odmówili. No ale to nie są księża ani ważnie wyświęceni, przynajmniej nie wiemy, że są, nie, nie wiemy, że są ważnie, a nie wiemy, że są nieważni. Ja nie wiem. Mikłaszewski wie.
To wychodzi, że dla takich księży jak ja nie ma miejsca. Nie mają się u kogo jak godziwie wyspowiadać. Dlaczego? Bo opinia ludzka jest, która wiąże. Która wiąże. No tylko w takiej sytuacji, jakiemu Bogu służą ci księża, którzy by nie chcieli, żeby taki ksiądz jak ja przyszedł w określone miejsce, gdzie może być widziany, że klęka i że się spowiada. U kogo, kiedy, jak często. Czyli narażają taką duszę jak ja, owo rzekomo zbłąkaną, do tego chorą. Jak chory na głowę, to, to może nie ma winy, ale jakby nie było, no to ma winy. Że ma, może zostać bez spowiedzi i bez kapłana, który go wyspowiada w godziwym miejscu. Jeżeli już, to samochód pod cmentarzem i za każdym razem inny samochód. Może okoliczności tak mówią, ale, ale tak przez jeden, drugi, trzeci raz są. To wychodzi na to, że ci, którzy tak posługują, choćby byli ważnie wyświęceni i są ortodoksji katolickiej, nie mają w sobie miłości, jakby czegoś takiego bronili. Jak nie mają miłości, to nie ma też prawdy, bo w porządku Bożym prawda i miłość jedno jest. Bóg jest miłością, napisze nam święty Jan, a Pan Jezus po sobie powie, jestem drogą, prawdą i życiem, bo miłością jest. Więc jeżeli by się takiego księdza jak ja zostawiało z poleceniem kapłan ortodoksji katolickiej sto kilometrów i dalej, a potem ja się mam spowiadać pod cmentarzem, przy kościele, w samochodzie, ze stułą, którą daję księdzu. I za każdym razem jest inny samochód, bo mnie się nie wprowadzi do kaplicy, bo tam dajmy na to jakiś pan jest. Prezes będzie stowarzyszenia, nie wiem czego, tradycji katolickiej by złym okiem powiedział, że ksiądz Michał widział, jak tu jest, jak widział, to powie. To w tym nie ma prawdy, w tym nie ma miłości. A Wielkanoc jest. I byście wzięli tekst z Matutinum modlitw kapłańskich na dzisiejszy dzień, to nie wiem, Grzegorz Wielki czy święty Leo o tym, o tym fragmencie Ewangelii piękną, piękną, piękną naukę dają.
Nie ugasimy niczyjego bólu. Nas nie zwalnia z obowiązków państwa.
Możecie na tych stronach Divinum Officium znaleźć. Miałem to czytać dzisiaj, ale nie chciałem, bo głosu nie mam. Jakoś chwała Panu, że, że to do czcionych wiernych mówi. To znajdziecie piękną, piękną naukę, że my jesteśmy w drodze. Jedni w drodze tak należy iść, tak trzymaj, a drudzy Wracaj, złą drogą idziesz. Pan Michał z Radomia, na złej drodze, chłopasiu, jesteś. Niezależnie, czy cię zatrudnia jakiś tam Michał, o którym teraz, ksiądz Michał, czy teraz wierzysz, że jest biskupem? No ja nie wiem, czy mam wierzyć, bo żadnych święceń nie widziałem, a biskup Williamson mi nie, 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 nic nam nie powiedział. A, a, a gdybym ja powiedział, panie Jacku, do pana przyszedł dziś na kawę i powiedział, panie Jacku, od dziś jestem biskupem, to co by pan powiedział? Że ksiądz Michał zwariował. No to, to widzi pan, że taki ksiądz Michał nie chce powiedzieć, że od dziś jestem biskupem, to wysyła takich emisariuszy. No to nie tak powinno być, Kościół tak nie jest. To nie jest czas, w którym masowo jest przelewana krew i być może ci kapłani się boją męczeństwa. Słusznie. Może nie wytrwam, może zdradzę. Ale to nie znaczy, że mamy niegodziwością pokrywać nasze postępowanie. Niegodziwością jest takiego księdza jak ja, któryś raz spowiadać pod cmentarzem, pod kościołem, nie wprowadzając do kaplicy. Będąc ważnie wyświęconym kapłanem ortodoksji katolickiej, to jest tchórzostwo wiary. To jest tchórzostwo wobec dusz. Albo wygoda. Ale może być konformizm, że pan prezes zobaczy i będą się bać. Prezes stowarzyszenia, ojciec piątki dzieci i pan Michał Rzepka dostaną stracha. Patrzcie, jakie imiona tutaj. Pan Michał, przyjeżdża Michał, Michał ksiądz na biskupa, wyświęcony tam Michał Rzepka. I ksiądz tam do kaplicy nie może wejść. To to nie jest, to, to nie jest tradycja katolicka. Tak kapłan katolicki nie ma. Ksiądz katolicki każdego, którego, żebyś miał świadomość, jak się u mnie spowiadasz, u mnie jako księdza, to ja jestem zobowiązany za ciebie oddać życie. Jak mi ktoś przystawił pistolet do głowy, powiedział, gada, jakie grzechy ma. To cię zabiję, to zabiję. Bo to żony nie ma jako ksiądz. Bo o swoim życiu zadecyduję. Przystawiam pistolet do łba żony albo dzieciaka, ty byś nie, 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 zba, nie będziesz zbałamucony, dzieciak cię nigdy nie przerobił, mama da, tata da. I się dał podejść. A ksiądz to co, z innej krwi jest?
Także mamy dzisiaj Dzień Wielkanocny, radujmy się, a ponieważ te wielkie rzeczy dzieją się w drodze, czyli te nasze zwroty, które często są związane ze spowiedzią, to opowiadam dzisiaj o czcigodnych, do czcigodnych wiernych takich historiach, które powinny się zakończyć dobrymi spowiedziami. Taki pan Michał z Radomia, co przez Łowicz jeździ. Nie wyleziesz, bracie, ze służb, jak nie, nie poprzesz tego spowiedzi go świątobliwego katolickiego kapłana, do którego zanim pójdziesz, trzeba powiedzieć coś publicznie, coś przeciwko temu księdzu robił, coś knuł. Jak pan się wczoraj, Wielkanoc jest, jak ten, ta chora głowa mi pisze o trzynastej, o trzynastej jakieś takie wypociny o tym, że, że wejść do kościoła, to jak Matka Najświętsza drogą krzyżową nie szła, bo Matę Chrystusowych
Nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pozdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
ran z pięciu tysięcy sześciuset iluś tam Chrystusowych ran, to pan się cały dzień wczoraj na Wielkanoc tu męczy, bo pan wydarzenie z pamięta, związane z księdzem Jackiem Konopą i nie może powiedzieć księdzu.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
No po coś pan tu przyjechał? Trzeba było w oratorium świętego Józefa we Wrocławiu być, a pan przyjeżdża tu. A pan ani nie wyglądasz, ani nie widać, żebyś był jak pan Michał z Radomia, co przez Łowicz. Rzecz jest, że służby mają za ojca diabła. Nie musimy być w służbach, żeby diabeł nami się mógł posługiwać. Mamy obowiązek powiedzieć nie. Pani tu kiedyś, pracując w hotelu, w hotelu Poznań, wiedziała, że na którymś piętrze w pokoju tym a tym są służby, w którym pani, jak gość przyjechał biznesowy, to dawała kluczyk, żeby tam do tego pokoju szedł, bo oni wtedy w technologii, która była, podsłuchiwali. No to takie rzeczy trzeba, żeby ożałować, żeby Pana Boga przeprosić i więcej w takie zależności nie wchodzić. Żeby nie wchodzić, trzeba wiedzieć, że jestem Boga w Bożych rękach. Pan Bóg za mnie krew przelał, Jezus Chrystus. O mnie się troszczy. I nie muszę się bać, jak ze służb wyjdę, to mnie zabiją. Nawet jakby cię zabili, do nieba pójdziesz wtedy. Ale jak mówisz, że to tylko praca, że to tylko ty w ogóle, tak jak ten Michał, no. On mi nie chce zaszkodzić. No a jakby widzi, że, że, żeby go, że musiałby powiedzieć rzeczy mu niewygodne, to idzie tam dwa metry przed.